Pojechałam na kilka sympozjów związanych z projektem HOPS. Zaczęło się od tego, że po 6 latach pracy w Teatrze Rozrywki w Chorzowie, kiedy bardzo mało jadłam, bardzo dużo się modliłam, bardzo, dużo, bardzo mało jadłam, miałam doświadczenia paranormalne, których nie rozumiało społeczeństwo i przeszłam przez to gehennę. Miałam doświadczenia związane z Chrystusem, z aniołami i z przepowiedniami końca tego świata i jakiegoś zdarzeń, które spowodują, że bardzo dużo ludzi będzie odchodzić i że trzeba ich ostrzegać. Trzeba ich ostrzegać. Kiedy powiedziałam to księdzu, zajęli się mną, zamknęli mnie, nafaszerowali psychotropami, powiedzieli, że mój kontakt z Chrystusem, z aniołami to coś tam, jakieś tam psychozy. Kontakt z Chrystusem, z aniołami w 98 roku. Ze świadomością Chrystusową i przepowiednie, że trzeba ludzi ostrzegać, trzeba ludzi ostrzegać, bo ten świat się kończy. Potraktowali mnie jak psa. Później wybitny, wybitny doktor psycholog powiedział, że to, jak mnie potraktowano w Chorzowie, to powinnam ich zabrać do sądu, bo jedyne, czego potrzebowałam, to była dynamiczna psychoterapia, bo mój umysł jest bardzo dynamiczny, powiedział Jarosław Uziało. Powiedział: pani Iwonko, ja pani tak pomogę, że pani nigdy nie będzie miała problemów z jakimś tym, z tymi osobami, które próbują robić wam krzywdę za to, że macie paranormalne doświadczenia.